Siemanko, witam was, słuchajcie, w filmie, w którym zagram każdą jedną rundę na rankedzie innymi ustawieniami. Większość z nich to proplayerzy, a niektórzy z nich to po prostu content creatorzy Valoranta. Sęk w tym, że przetestuję tylko dwadzieścia ustawień, czyli żeby przetestować wszystkie, będę musiał wygrać rankeda trzynaście do pięciu. A jeśli tego nie zrobię i zabraknie mi tych ustawień, no to wtedy ktoś z was wygra tysiąc Valorant Pointsów. Ale zanim przejdziemy do filmu, chciałem wam powiedzieć o drugiej turze turnieju Valorant dwa na dwa organizowanego przez Uniwersytety W S B Merito oraz Uniwersytet Dolnośląski D S W. Pula nagród łącznie wynosi dziesięć tysięcy złotych, a finały będą rozgrywane na lanie Meet at Rift w Łodzi. ósmego lipca będą kwalifikacje z ograniczaniem rangi do Diamentu trzy, a dziesiątego lipca bez żadnych ograniczeń. Żeby się zarejestrować, wystarczy, że klikniesz w link w opisie, a następnie wypełnisz swoje dane i zaznaczysz najbliższy uniwersytet. Jeśli wszystko dobrze zrobiłeś, to na ekranie zobaczysz kod. Następnie dołącz na Discorda po lewej stronie ekranu i w prywatnej wiadomości napisze do ciebie bot L S E, któremu musisz wysłać kod, który wcześniej widziałeś. To by było na tyle, lecimy do filmu. Wszystko oczywiście na rankedzie, startujemy. A w sklepie mam dzisiaj co? Chłopie, Outlawa z ery kamienia łupanego. <laughs> Ale on nie jest taki zły, on nawet fajnie wygląda, tak szczerze. Uuu, ale szybko znaleziono grę. No dobra, byle nie Ascent i będę zadowolony, chłopie. Uuu. W ogóle to przypominam, że usunęli Lotosa, Lotus, <laughs> Lotosa. Normalnie, nie ma stacji paliw Lotos już. Usunęli Lotusa z rankingowych i ja się z tym po prostu nie zgadzam, to była moja ulubiona mapa. Usunęli też Iceboxa znowu? Czemu oni znowu usunęli w ogóle Iceboxa? Teraz sobie o tym pomyślałem. I dodali Perla i Splita. Nie wiem, no szkoda Lotusa. Dobra, mamy duelistę jednego. To ja biorę drugiego. Feniks, Feniks, na nim testujemy te ustawienia. Widzowie, zaczynamy od ustawień Folwarra, od moich. Pierwsza runda, moje ustawienia. Sens to jest, słuchajcie, zero trzy na celownik, tutaj standardowy mój. I tak właśnie zaczynamy zabawę.
Phoenix goes spike.
Yes, yes, I will kill everyone.
Sova mid, Sova mid, Sova mid.
Sova mid, Sova mid. Dobra, widzowie, wygramy ten mecz na pewno do pięciu, ja wam mówię. A tutaj, kurde, jest najlepszy.
Sova mark, uh, K O mark.
Bro, this
No ale mam timing z dupy.
Big.
Może Cypher coś tu pokmini? Taki lurk od mida, proszę, proszę, dawaj Cyphuś. Flash. O, Cypher od mida.
One H P, one H P.
Both here, two here, two here. Ale warzywo, ale się udało.
One H P, one H P. One more, corner, corner, corner.
Dobra, wygrywamy to trzy na jeden, jest pięknie. Mamy to, beautiful guys, beautiful, pięknie, jeden do zera.
Well done, take the sheriff.
Jeszcze tylko dwanaście rund i wygrywamy trzynaście zero, pięknie. Witam w drugiej rundzie, słuchajcie, teraz mamy ustawienia Shrouda. Co ciekawe, Shroud ma całkiem spory celownik, jak widzicie, ale Sensa ma takiego samego jak ja, również ma osiemset D P I i zero trzy Sensa. Ogólnie to pod tym filmie możecie wybrać sobie jakieś ciekawe celowniki i ustawienia pod siebie, no bardziej celowniki, bo będziecie widzieć każda runda inny celownik, więc może na przykład ten wam się spodobał i wtedy wchodzicie pod ten film w opis po prostu i sobie kopiujecie, bo tam będziecie mieli napisane dwójka, Shroud i taki celownik, więc polecam. Ha, palimy go. O nie, nie siadło. Short, right side of the wall still.
Dobra. Ej, fajny bardzo ten celownik, on jest taki duży, bardzo widoczny. Pięknie, widzowie, cztery fragi. Ulala, no to jest shroud. Ej, zapisuję ten celownik na potem. Witam w kolejnej rundzie, słuchajcie. Teraz mamy ustawienia gracza Meteor, również profesjonalny zawodnik, słuchajcie. Znaczy, również Shroud nie jest profesjonalnym zawodnikiem obecnie. Aczkolwiek celownik prezentuje się następująco i sens to zero kropka cztery, czyli trochę wyższy. Pięknie. Wow, co jest, człowieku? To ja jestem taki mocarny, to to te usta... Ej, co tu się stało? Bardzo ładnie tutaj wyjechałem na tego mida. Ale fajniej mi się celuje na takim zero cztery sensa niż na zero trzy. Kurde, może ja powinienem zmienić? Fajny ten film, podoba mi się. I ten celownik jaki mocny też. Ej, tutaj macie defaultowego Fantoma w ręce Jetki. O, teraz już nie widać. Ma tą samą kosę co ja w ogóle. Ale chciałem powiedzieć, że te skiny podstawowe w Valorancie, a zwłaszcza Phantom, całkiem spoko wyglądają w ogóle. Kolejna runda, kolejne ustawienia, tym razem gracz o niku Texture. Teksturę. zero czterdzieści pięć sensa i celownik, który prezentuje się następująco. No tutaj to już jest trochę za dużo moim zdaniem. W sensie dla mnie, dla mnie to jest trochę za duży sens. Chociaż w sumie jak tak, jak tak sobie ruszam ręką, to czy ja wiem? Follow me, follow me. Ja jestem jakiś najlepszy, czy o co tu chodzi? Ej, dobra, ten sens nawet nie wiem, czy jeszcze nie lepszy niż te zero czterdzieści pięć. Ale słuchajcie, piąta runda, witam serdecznie. Mamy tutaj ustawienia nie żadnego gracza, a ustawienia domyślne. Jeden sensa w grze i domyślny celownik. No ja mówiłem, że chcę zwiększyć sensa, ale to już jest przesada, chłopie. To jest jeden obrót podkładki, chłopie. Popatrzcie, ile ja tu... Czekaj, czekaj, żebyście to dobrze zobaczyli. No robię dwa i pół obrota, nie? W sensie trzysta sześćdziesiąt. Oj, tu już się bardzo, bardzo ciężko celuje. Ja pierdzielę. Ej, dobra, ta jetka w enemy to jest chyba jakiś brąz? Co tu się dzieje? Jeszcze pytajniki na czacie pisze. Nice timing, bro. Bro, are you bronze? Przecież to jest kolejna runda, w której on tak dziwnie tą jetką chodzi jakoś tyłem, nie wiem. Ej, no dobra, nie, ten sens zdecydowanie za duży. Widzicie, jak mi się łapa trzęsła, jak on był blisko. I w tej rundzie mamy ustawienia gracza Something, który gra w Paper Rex. Sens to zero kropka siedem. No i co, zobaczymy, jak teraz pójdzie. Warto ogólnie zaznaczyć, że, nie, że niektórzy gracze, których pokazuję ustawienia, mają, możecie powiedzieć, trochę innego sensa, bo na przykład niektórzy mają tysiąc sześćset D P I, a zero trzydzieści pięć sensa, a ja wtedy robię tak, że ja na moim osiemset D P I ustawiam po prostu zero siedem sensa. Wychodzi na jedno i to samo, a nie muszę co rundę wchodzić do pulpitu i zmieniać D P I na myszce, co nie? Więc jakbyście znali sens jakiegoś gracza i powiedzieli, ej, ale co jest? On ma dwa razy mniejszy. No to po prostu to przez D P I zmieniam. Czyli mam taki właśnie, jaki on gra, tylko po prostu inaczej napisany. Widzowie, witamy w kolejnej rundzie. Teraz ustawienia gracza z Shazam. Shazam. Taki piękny celownik i sens zero dwa sześć pięć, jak na razie najmniejszy. To jest mój pełny obrót podkładki. No, ja mówię, ja lubię małe sensy. Dobra. One Omen was short.
Dobra. Wait, where you want to go, guys? Okay, you, wait, we can try B. I have my ult. I will... I will ult.
Only K on B, I think.
Yes, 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 wait. Ten, ten seconds, ten seconds. Plant. Okay, you need to... Sorry. Aj, kurde, ale udało się zaplantować, no chociaż tyle. Znowu Cypher jeden na trzy, może teraz się mu uda. Jeden. Co to za klatka odpalona w takim momencie? Aj, no nice try, nice try. I słuchajcie, wracamy na mojego sensa zero kropka trzy, ponieważ cNed, którego gramy teraz ustawieniami, ma właśnie sensa takiego jak ja, a celownik taki, taki zielonkawy. Ogólnie to ostatnio zacząłem grać więcej Fantoma, bardzo mi się nim fajnie gra. Podoba mi się, jak to wygląda, mam bardzo fajnego skinka. I'm flashing you go. three, two, one. Ale ma szczęście ta Deadlock u nich. W tej rundzie, słuchajcie, ustawienia Sinatry, Sens zero trzy osiem siedem i celownik następujący. On ogólnie bardzo dużo grał Fantomem, więc tutaj no, z tej okazji gramy również Fantoma. <laughs> jeden H P C T. Okej, one more one H P. O, dead. Widzowie, jak to jest najlepsze. Ej, dobra. Ej, wyższy sens niż mój plus Phantom? Super się gra tak. Muszę zwiększyć sensa. Both C T, both C T. Sorry, jestem głupki, głupki jestem. Oj, jeden na jeden, jeden na jeden, chłopaki. Proszę, proszę, Cypher, Cypher, co ty robisz? Jest jeden na jeden to jest! Ej, ja jestem przekonany, że ten Cypher się urwał z brązów tu. Co to jest w ogóle za drużyna? Co tu się dzieje, no? Teraz słuchajcie, zawodnik o niku A C U, A C U, A C U, A C U, nie wiem, jak tam wolicie wymawiać. Sens zero kropka cztery, no i następujący celownik. Le, le, let me, let me... Kurde. Miałbym ulta, no. Bym tutaj poleciał, ale no dobra, no nic, idę na B. Sie siemka, pomożesz mi? Nie! Co? Kurwa, co? Po pierwsze myślałem, że sowa nie żyje, a po drugie to Dawid lodówce. Kurde. Widzowie, chciałem powiedzieć, że już na pewno ktoś z was wygrał tysiąc Valorant Pointsów, no bo nie wygramy tego raczej trzynaście do pięciu. No a w tej rundzie, słuchajcie, ustawienia totalnego kozaka, czyli Leafa. On ma taki celownik śmieszny, ale co jest jeszcze bardziej śmieszne, to jego sens, bo ma zero trzynaście sensa, widzowie. Pełny odwrót z prawej do lewej podkładki to jest coś takiego, nie wiem, jak on się odwraca. To już jest przesada akurat moim zdaniem. D- drop me Vandal, I will ult. Aha. Dobra. Ej, widzowie, ja wam po tej grze pokażę moją historię gier. Trzy ostatnie mecze to są y, trzy M V P z mojej strony, z czego jedna wygrana, a dwa przegrane. I w każdym meczu nie grałem duelistą, grałem Gekko, ale te typy, co ja dostaję do drużyny, to są jakieś takie totalne wykręty za każdym razem ostatnio. Nie wiem, co się dzieje. Ja naprawdę mam wrażenie, że ja gram z jakimiś tutaj silverami, goldami. Cze- czemu tak jest? Niech mi to ktoś wytłumaczy. No i co? Ustawienia Natsa, sens zero czterdzieści dziewięć. Bardzo fajny celownik. Ej, no naprawdę, na takich sensach zero czterdzieści pięć, czterdzieści dziewięć bardzo dobrze mi się gra. Jak tak, znaczy to czterdzieści dziewięć za dużo, ale taki zero czterdzieści pięć, coś takiego to idealny. X D.
Yes, we can, we can go B if you want. Or no, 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 wait, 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 yes, stay short, stay short. I will, you, I will ult, I will ult. Go, go, go. Electric, electric. One electric. No i dobra, G G. Kurde, no nie! Tak mało brakowało. No i teraz, widzowie, ustawienia gracza Derke. I nie wiem, czy ja coś źle znalazłem, źle przepisałem. Ja nie wiem, co tu się stało, ale tam wyszło, że on ma jeden czterdzieści osiem sensa. To jest niemożliwe, że on na takim gra, przecież to jest kręciołek totalny, no nie, nie wierzę w to. Ja coś musiałem źle znaleźć, widzowie, nie wiem, o co tu chodzi, no ale ustawiłem taki. Przecież to jest niemożliwe, żeby on na takim grał. Nice. No to co, no nie popisaliśmy się na tych ustawieniach, nie za bardzo mieliśmy okazję pofragować, postrzelać. Teraz słuchajcie, ustawienia K D, jest to dziewczyna Tenza i bardzo dużo gra w Valoranta. Pewnie kojarzycie, ale rundę zagram ze Ghosta, to jest chyba A.
Going back probably.
Aj! Jejciu no. <laughs> Pytanie, pytanie, reported. Ja mam siedemnaście fragów, jedenaście deadów. Ja gram każdą rundę innymi ustawieniami, innym sensem, innym celownikiem. U mnie w drużynie wszyscy grają normalnie i nikt z dychy nie wyszedł. I słuchajcie, teraz ustawienia Benji Fishy'ego. Były profesjonalny gracz Fortnite, obecnie przestań gadać mi w grze.
Man, you want to play Marshall and
Obecnie profesjonalny gracz Valorant. zero dwieście osiemdziesiąt trzy sensa, dość mały sens. I ciekawy celownik, czerwony, no i ja uważam, że mało widoczny. W sensie ja mam jakiś daltonizm ogólnie na czerwony kolor. O i z flashem tu postoję.
Klatka odpalona. Dopadłem kogoś.
Człowieki, co tu się dzieje, nie? G G! E, pff, w sensie... No G G w tej rundzie, tak? No i teraz słuchajcie, gracz jej. Jaj. Jej, jaj, al, al, jaj, jaj. <laughs> zero dwadzieścia siedem sensa, taki śmieszny mały celownik. O, niech mi kupią broń, bo mają dużo siana, widzę. Czekaj, ja chcę Vandala teraz. Zobaczymy. O, ale kurde, pofraguję. No bywają takie... Nie, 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 tak szczerze jego ustawienia tragedia. Ja bym to zmienił, ty. Jaj, y. Zmieniaj te ustawienia, słabe, ja mówię. Dobrze, teraz zawodnik Aspas. O, celownik taki fantomowy, więc zagramy Fantoma. Jego sens to zero cztery. Ja pójdę na B, mam ulta w tej rundzie. No tutaj coś postaram się poświrować teraz.
Ja pier... One mid, I think, one mid, I think. Teraz ustawienia Forsakena i tu już moim zdaniem przesada, no zero siedemdziesiąt sensa, chłopie. Jak on tak gra? Aj, no swojego nie zdążyłem uratować, ale, ale dobrze, że siadły te dwa kile, ważne były. Teraz słuchajcie, Tenz. I nie wiem, czy znowu coś było źle wpisane, czy, czy, czy on ma naprawdę sensa zero dwanaście. No chłopie, to jest niemożliwe. To musiało być zero dwadzieścia cztery, w sensie z D P I. Uuu la la. Ale daje tutaj, ty. Ten z fajne ustawionka ma. Swoją drogą to jest przedostatnia runda, na którą mam ustawienia. Ej, mam staty dwa jeden M pięć, B D S do gangu chcę. I słuchajcie, ostatnia runda, na którą mam ustawienia, a właściwie to można powiedzieć, że i mam, i nie mam, <laughs> bo to jest runda bez celownika. I na moim sensie zero trzy. Więc ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem. Damy radę, damy radę tak wygrać ten mecz, ja wam mówię. Dobra, może nie damy rady tak wygrać, nie wiem. Runda wygrana. O tak. Ja, słuchajcie, nadal gram bez celownika. Musimy tak wygrać ten mecz. Sowa, let's, do, let's go double Odin on B. Just throw the dart.
C. Postay.
O nie, szybkie A.
Last three.
Nice, G G. Widzowie, udało się wygrać ten mecz w taki sposób. Pięknie, słuchajcie, pięknie. Brawo. Plus dziewiętnaście, dobra, no to są żarty jak... Jak nie wiem co. Historia gier. M V P gry? Wygrana. M V P drużyny przegrana. Co mam zrobić, że moja drużyna taka słaba jest? Znowu M V P drużyny przegrana. Też co mam zrobić, że taka słaba drużyna. A teraz mam M V P gry, wygrywam człowieku i dostaję plus dziewiętnaście. Pozdro Riot, pozdro. No to co? Elo.